Witamy Was w Grubaskach o Star Wars i dzisiaj zajmiemy się drugim sezonem Mando, którego w momencie, kiedy nagrywamy te słowa, widzieliśmy jeden teaserek. Może kiedy Wy oglądacie już ten materiał, to już coś więcej wyszło. To może być tak, że na przykład dzisiaj wieczorem się pojawi.
Tak.
I <laughs> znając życie, tak, my nagramy materiał, a jakby chwilę później się pojawi trailer.
Znając życie, <laughs> oczywiście.
No to się nie odniesiemy do tego trailera, niestety. No i tak, nadchodzi drugi sezon Mando. Jeśli nie widzieliście naszego gadania o pierwszym sezonie, to tak, to zapraszamy.
To polecamy. Hype jest potężny.
Hype jest potężny przed drugim.
W internecie marketing się rozkręcił na maksa. No ciężko jest znaleźć sklep, czy nawet stację paliw, gdzie nie ma maskotek związanych z drugim sezonem, także myślę, że twórcy duże nadzieje pokładają na drugim sezonie.
A to ciekawe, co mówisz, bo ja w ogóle nie czuję tego marketingu.
Ja dużo go widzę.
Teraz zrobiłem, to nie, może masz, nie wiem, ponieważ jesteś może bardzo nahypowany, to go widzisz.
Ja dużo go widzę na ulicy.
Ja jakoś nie bardzo, no jakby teraz byłem na wyjeździe, no gdzie zwiedziłem parę, że tak powiem, miejsc turystycznych bardzo, stacje benzynowe również.
A może? Nie, no właśnie ja zwróciłem takie uwagę właśnie pluszaki na stacji benzynowej, koszulki w sieciówkach, już z Baby Yodą i z Mando, to już taki jest sygnał, że tak ktoś już tam...
Zupełnie nie. Raczej koszulki z Cyberpunkiem widziałem.
A to patrz, to ja nie. <laughs> A <laughs> okej, no bo hype się widzi pewnie, jak jest się samemu nahypowanym.
<laughs> To już widać,
Nasze oczekiwania, co się tam pojawi? Piotrze, co byś chciał zobaczyć?
no plotek jest tyle, dużo, poczynając od tego, że oczywiście historia, no, po końcówce pierwszego sezonu wszyscy sobie zadają pytanie, no skąd ten Moff Gideon wziął ten Darksaber, tak?
Dużo. Darksaber. Mhm.
Mamy chyba już nawet potwierdzoną informację, że będzie Ahsoka, że to nie są tylko tak, że jakby jest na pewno, pytanie tylko jak bardzo, czy będzie, prawda, w ramach hologramu gdzieś widzianego, czy rzeczywiście będzie bardziej, że tak powiem,
Tak, no już aktorka jest dobrana. Myślę, że będzie bardziej, bo już są potwierdzone i pokazane w necie zabawki z jej mieczy świetlnych, jej rękojeść, więc to musiało być tworzone już na bazie czegoś, co...
czyli będzie odpalała miecz świetlny.
No mam nadzieję, bo przynajmniej ta rękojeść będzie widoczna na ekranie, żeby, no bo tu chyba po to się robi merch, żeby można było się bawić tym, co się widzi w filmie.
Mhm.
Bardzo jestem ciekaw z zamaskowanej postaci w czerni, która jest...
W kapturze, tak, widać ją w teaserze.
Tak, czy to niektórzy mówią, że to Barisa Ofi, Ofe.
Tak.
Inni podejrzewają inne postacie. Mi to by pasowało do Barrissy.
Że to jakaś Bo-Katan albo coś.
Tak. Tam parę postaci pasuje do tego opisu.
Mhm.
Tylko bym nie chciał też, żeby te postacie nagle przyćmiły, że ja stwierdzę w połowie serialu, kurczę, fajnie, tylko dajcie mi więcej Ahsoki, a mnie tego Mando, <laughs> bo nagle mnie zacznie jarać druga postać.
Tak, no bo niestety, znaczy niestety, no jednym z twórców, może nie showrunnerem, którego nazwisko się wszędzie pojawia, ale jednym z twórców, jednym z istotnych tam maczających palce w tym serialu, no to jest Filoni, no a Ahsoka to jest jego ukochana postać i on ją będzie ładował wszędzie.
Tak. Postać, która... Więc będzie. <laughs> Obstawiam. Tylko no właśnie nie chciałem, żeby trochę przyćmiły te postacie głównego bohatera, bo o ile ja go bardzo lubię, to nie jestem z nim jakoś super związany, że to jest taki, no teraz to Mando to już w ogóle lepszy niż Boba. Nie? To nie.
Nie, nie, nie.
Ta postać jest taka, jakby go, wiecie, nagle uśmiercili w trzecim sezonie, jak ktoś inny stał się bohaterem, przejął go zbroję, to specjalnie <laughs> to okej, no.
No bo to mówiliśmy, że jakby ten Pedro Pascal to się tam dużo nie nagrał, nie?
To dlatego mówię, że tu jest niebezpiecznie wprowadzać Baby Yoda, tak, będzie nastolatkiem.
Baby Yoda dorośnie i założy zbroję Mando.
No tak. <laughs>
I mu wytną takie na uszy takie.
Jestem ciekaw, jak postać Gideona zostanie rozwinięta, bo aktor sam mówił, że w tym drugim sezonie no, mógł już pozwolić sobie na pewien rozwój, development postaci, że charakter, jakaś głębia, pewna historia ma być podobno dopisana do tej postaci, do tego Moffa, więc no, każdy serial fantastyczny, czy w ogóle jakiś ma jakąś złą postać i fajnie, jeżeli zły charakter jest dobrze nakreślony i w miarę sympatyczny, a ten aktor ma magnetyzm swojej antypatii i w każdej roli, której się pojawia, on tak działa.
Development.
W The Boysach, w Breaking Bad to działa, po prostu on ma taką aparycję i ja jestem już automatycznie zainteresowany tą postacią i bardzo bym chciał rozwinięcie tej postaci w drugim sezonie, nie tylko, że on będzie miał Darksaber i nie daj Boże umrze w trzecim odcinku i będzie elo, koniec.
Mhm. No bo to też tak może być, nie? Że on był tylko po to, żeby
No tak, no mógł być, tak.
pokazać te resztki imperium, nie?
Imperium. Mhm.
Że to jakby to imperium, pomimo tego, że pokonane, nadal funkcjonuje, nadal są właśnie, co nam legendy też pokazywały, że są watażkowie, którzy każdy ma tam jakąś swoją część, jeden ma jeden gwiezdny niszczyciel, drugi ma dwa gwiezdne niszczyciele, no i nagle się, prawda, przepychanka między nimi następuje.
Dokładnie. Walki, wataszkowie, dokładnie, tak. Mhm. Wiernych szturmowców, tak. Tak. Fajnie jakby klient wrócił Herzoga, chociaż wątpię.
To, czego się boję w przypadku Mandalorianina drugiego sezonu, to jest paradoksalnie to, na co trochę narzekałem w sezonie pierwszym. To znaczy, że ten sezon straci swoją kameralność.
Okej.
Bo jedną z sił, myślę, pierwszego sezonu było trochę to, że właśnie widzimy te zadupiaste planety, że to widzimy historię jakiegoś jednego typa, który jest bardzo daleko od wszystkiego, od, nie wiem, od Lei, od Coruscant,
Wszystkiego, tak. Widzimy w końcu resztę galaktyki, nie?
od tam kształtującej się, nie wiem, Nowej Republiki, od konfliktu, tak, na linii Nowa Republika, Imperium.
No, siedzi na wsi, no po prostu.
On siedzi na wsi, pomimo tego, że tam gdzieś się te X-Wingi w jednym odcinku pojawiają, ale jakby no on siedzi na zadupiu totalnym. No i teraz nagle okaże się, że jakby ten konflikt, że on ma proste zadanie, ma dowieść dziecko do czarodziejów, czyli do jego, znaczy do ras, do jakby pobratymców tego dziecka.
Czarodziej.
Nagle okaże się, że to jest w ogóle ogólnogalaktyczny konflikt, nie? I że to tam wszyscy. I że właśnie ten serial straci swoją kameralność, to co
Mhm.
taki, że, no, że właśnie się dzieje na zadupiu, na odległych planetach. No tego się trochę boję.
A co, myślisz, że nagle po prostu będzie Coruscant, Zakon Jedi, dzień dobry, <laughs> wiesz, jakby powrót trochę do prequeli, tak, że wrócimy do centrum wydarzeń.
Komputerowo wygenerowany look, tak, że nie wiem, na końcu drugiego sezonu
Mark Hamill odmłodzony cyfrowo.
Mark Hamill odmłodzony cyfrowo, tak, zwłaszcza, że wiemy, że się to da zrobić, bo w epizodzie 9 zrobili, tak, przekazują dziecko
<laughs> Oczywiście. <laughs> Dzięki. <laughs> No tak.
tak, tworzącej się Akademii Luke'a Skywalkera na przykład, tak?
No, z drugiej strony ciężko jest, znaczy no, ciężko, no, dla fanów będzie tworzyć historię, angażującą historię, która cały czas unika koneksji z głównymi wątkami, no bo no jednak te główne wydarzenia napędzające losy galaktyki gdzieś tam się dzieją. No jakoś do tego trzeba się będzie odnieść.
Mhm.
No może to będzie na zasadzie tego, że on będzie cichym bohaterem niektórych wydarzeń, które potem na przykład, wiesz, usłyszymy albo napędzały dalej. Teorii fanów jest bardzo dużo, że na przykład on będzie odpowiedzialny za to, że dostarczy dziecko, to umożliwi to, co gadaliśmy o klonowaniu Imperatora, może najwyższy porządek się dzięki temu odrodzi, może to już są początki najwyższego porządku.
Mhm. Najwyższego porządku, tak.
No w końcu operacja Popiół i wysłanie ich w zewnętrzne rubieża, no to powiedzmy, żeby się zazębiało tutaj niektóre takie wydarzenia. Więc może to będzie jakiś taki niemy bohater bardzo ważnych wydarzeń dla galaktyki, a może faktycznie się to będzie trzymało zupełnie cały czas rubieży takich totalnych i to będzie wioska cały czas i tyle. Tylko no koniec końców MacGuffinem tego serialu jest Baby Yoda. I No, o ile jeszcze w drugim sezonie można to przedłużyć i może się z nim nic nie stać, ale no już nie wyobrażam sobie, że trzeci...
Ale w nieskończoność. Już trzeciego na tym nie pociągną, że on znowu go tam wozi
Tak, że on będzie z nim chodził, jeździł w tej kapsule i on w trzecim sezonie będzie go bronił i cały czas z nim podróżował. W drugim sezonie musi nastąpić coś, co zamknie ten wątek i rozpocznie nowy wątek jego przygód, no bo nie wyobrażam sobie, że do piątego sezonu oglądania, jak on jeździ z Baby Yodą. No nie.
od planety do planety, tutaj zrobi coś, tutaj zrobi coś i
No nie, nie. To sprawdziło się w pierwszym, w drugim chcę zobaczyć konkluzję tego. Chcę zobaczyć,
że on gdzieś dowozi. To, tak, że gdzieś dowozi to dziecko.
coś się dzieje, tak? No nie może być ojcem opiekunem przybranym przez kolejne sezony. Nie chciał tego oglądać po prostu, tak wydaje.
Z drugiej strony rzeczą, której się boję, jest to, że ponieważ już wiedzą, że no pierwszy sezon zażarł, no to teraz się zacznie festiwal mrugnięć okiem do fanów.
Mhm.
Tak? Bo-Katan, że tam ma to teoretycznie nią zagrać, taka plotka była Katee Sackhoff, czyli ta z Battlestar Galactica, jak ona tam się tej postać nazywała?
Mhm. Tak. Nie pamiętam, aktorkę, tak, aktorkę znam, postaci nie.
Starbuck. Starbuck, tak. Że właśnie tutaj ma być Ahsoka i najprawdopodobniej ma mieć jakąś większą, ważniejszą rolę, tak? No i teraz się zacznie jakiś, nie wiem, retrospekcje, które mieliśmy tam w jednej czy dwóch scenach w sezonie pierwszym, jak ten mały Din
Din Djarin chyba.
Djarin, czy no w każdym razie przyszły Mandalorianin, gdzieś tam w czasie wojen klonów się ukrywa, jest znaleziony, no to znowu tego będzie więcej.
Teraz będzie nastolatkiem, będzie pokazywane, jak wyglądał trening Mando. I o zakład, że będą zapychacze w tym stylu.
Tak, że będą zapychacze, jak wyglądał.
Budujmy postać w tle, jego tło.
Tak, i no ale oczywiście cała masa fanów będzie chciała zobaczyć, jak wyglądał trening Mando, nie? Wow. No i właśnie, i że będą takie, cała masa takich, żeby no festiwal po prostu easter eggów, mrugnięć do fanów i tego się boję, no bo właśnie wiemy, że serial zażarł i że ludzie jeszcze mocniej czekają na sezon drugi.
To prawda, tak. A to jest fakt, tutaj Piotr zwrócił uwagę, że to nie zawsze jest potrzebne, bo zobaczcie na sztampową postać kultową Vadera. Przez całą trylogię o tej postaci tak naprawdę nic nie wiemy. No chyba dowiadujemy się, że był
Ktoś policzył chyba, że Vader w klasycznej trylogii się pojawia na 12 minut. W sumie jest ma czasu ekranowego, nie?
ekranowego. No zobaczcie, że poza informacją, że on był kiedyś Anakinem Skywalkerem, to nic więcej o tej postaci nie wiemy. Nie ma żadnych flashbacków, nie ma żadnego powrotu do historii, żadnego wyjaśnienia historii tej postaci w ogóle, whatsoever, jak to się mówi. I tutaj
No bo potem są 3 filmy o tym.
no ale nie było ich, tak? A wszyscy się jarali tą postacią. I ja myślę, że Mando też mógłby być taką postacią. Ja bardzo nie lubię prequeli pod tym względem jakiejkolwiek sadze, że to jest takie na siłę wyjaśnianie, wiesz, no tak jak był film Solo, że a ciekawe, co on robił, jak był młody.
Jak zdobył swoją pierwszą broń?
To jest postać, tak, to jest postać, w której mnie to wybitnie nie interesuje.
Ja go przyjmuję takim, jakim jest, chcę zobaczyć, gdzie ta dalej postać pójdzie. Ja wolę jego historię czytać w komiksach i w książce, a nie oglądać flashbacki, zapychacze, tak jak mówisz, epizody, że on był nastolatkiem i ktoś go pewnie mocno trenował kijem, taki ostry, niefajny Mando, ale potem go uwielbiał, bo zastąpił mu ojca i bił go kijem tylko po to, żeby on był twardy i dał sobie radę.
Mhm. Tak.
To wyczuwam taką pewną sztampę, która będzie dotyczyła tej postaci, ale zobaczymy, zobaczymy. Co byś chciał zobaczyć? Chciałbyś zobaczyć akcję z mieczami świetlnymi, z dużym pokazem mocy, bo w pierwszym sezonie zostało to bardzo, tak wiesz, no poza Baby Yodą, który coś tam robi.
No poza Baby Yodą, który wyciąga swoje małe kopytko.
Tak, no i nosi stwora, tak.
Tak, i unosi stwora, wiesz co?
To mało było magii Jedi.
Ale wiesz co, nie boli mnie to.
Mnie też mnie to nie boli.
Mnie to nie boli, wyjątkowo.
Wyjątkowo, wyjątkowo.
Pomimo tego, że jakby cały czas uważam, że Gwiezdne Wojny to jest historia o mocy. W tej czy inny...
Musi się miecz świetlny pojawić.
Tak, musi się mieć, co pokazuje Rogue One, nie?
One, tak.
Dodali, domontowali, dograli scenę, żeby tylko był ten Vader, nie?
I zażarło.
I zażarło. Natomiast czy bym chciał zobaczyć... Pewnie tak, dlatego że jakby cały czas się zastanawiam, to o czym żeśmy mówili, że cały czas, pomimo lat Starej Republiki, tak, która była raptem no, w ciągu jednego życia to się tam w Gwiezdnych Wojnach stała ta zmiana. No i rycerze Jedi byli jakby istotni, no to nagle znowu okazuje się, że nikt o nich nie słyszał.
<laughs> Tak.
To o tym żeśmy wspomnieli, tak, amnezja, że nawet Han Solo przecież w epizodzie czwartym, że to jakaś tam starożytna i że nie wierzę w to, że to jest bzdura i że wiara, nie?
Amnezja. Tak, nie wierzę w to, tak, to bzdura.
To takie...
A w siódmym już przekonywał, to wszystko prawda.
Tak.
<laughs> To wszystko prawda, mówię wam, tak było, nie kłamię.
To tak jak z koronawirusem, nie? <laughs> Że to ten... No, nieważne.
<laughs> Zakładamy foliowe czapki. Ale nie, wiesz co? Ja bym chciał o tyle zobaczyć miecze świetlne, na przykład, nie wiem, Ahsoka po pojawieniu się nie od razu będzie świeciła tymi mieczami, nie będzie świeciła mocą, tylko będzie postacią i nagle wyciągnie miecz, użyje mocy i chciałbym zobaczyć reakcję otoczenia.
Baby Yody. On, mama?
Albo tak, <laughs> albo Mando i całego otoczenia, tak jakby ciągnięcia tego, że to jest wow, oni istnieją, oni byli. Jakby kreowania dalej tej magii starożytnego zakonu, że o Boże, to jest jednak prawda, wow, te plotki są prawdziwe, legendy mówią prawdę, oni istnieją, ta broń istnieje, ta moc tajemnicza i tak dalej.
A to tak, to fajne, to fajne. To tak. Siła.
To bym chciał zobaczyć właśnie w kreowaniu takiej magii wokół mocy, która została nam zabrana w prequelach.
I teraz Mando ją ratuje i powiedzmy, że nowa trylogia też ją tam podtrzymywała tajemniczość mocy.
Mhm.
Jakoś tam. I chciałbym dalej wokół tego wątku, żeby to się też działo. Takie są moje nadzieje na rozwijanie.
No tak, no i zwłaszcza, że
Czy chciałbyś zobaczyć jakąś postać kanoniczną z poprzedniej, z tej klasycznej trylogii, poza Bobą nową, Bobą?
Bobą Fettem. No, chciałbym, żeby pokazano gdzieś, znaczy tak jak mówię, no boję się tego festiwalu powrotów,
Wink, wink, wink.
festiwalu cameo, ale no na przykład, nie wiem, gdzieś, żeby za sterami, tak jak widzieliśmy w sezonie pierwszym, gdzieś tam są te X-Wingi lecą, tak, no to na przykład Wedge, nie?
Mhm.
Wedge, aktor co prawda się już trochę zestarzał, ale no jakby cyfrowe odmładzanie, myślę, że stać ich na to, żeby to zrobić.
No bo niektórzy mówią, że się Ezra Bridger pojawi aktorsko.
Że się Ezra Bridger pojawi aktorsko, no jakby bardzo chętnie, no. Bardzo, bardzo chętnie, no.
Tylko czy to jest potrzeba i miejsce na crossowanie teraz wszystkich produkcji?
Ale no, zwłaszcza produkcji, zwłaszcza crossowanie produkcji Filoniego, tak? Thrawna tam wsadźmy jeszcze, nie?
No, tak, to jest tak, na przykład Gideon służy tak naprawdę Thrawnowi i dla niego wykonuje niektóre rzeczy. Boję się takiego, że to nagle się stanie, wiesz, takim polem minowym do testów w ogóle, laboratorium doświadczalnym. Co możemy tutaj wcisnąć z nowego kanonu w formie aktorskiej, co zażre, a co nie. Bo o ile Ahsokę kupuję, to Ezra Bridger tak trochę, no tak na siłę dla mnie.
No tak, musiałby być...
Inny główny bohater z innego serialu, jak nie wiecie, kto to jest, no to sobie obejrzyjcie, <laughs> kupcie, nie, wykupcie, <laughs> cokolwiek.
Mhm. To sobie obejrzyjcie, oczywiście. Nie, no bo też jest na Disney Plus, więc jak już macie, no to oglądacie.
No. Ja rozumiem ideę marketingową tego, ale nie wiem, czy to jest sens.
Mhm.
Cameo tej postaci, spoko, ale nie drugoplanowa postać, która się będzie przewijała przez wszystkie odcinki. Tego bym nie chciał. Jednak mamy głównego bohatera i chciałbym, żeby ta historia skupiła się na historii tego bohatera. Niekoniecznie przeszłej, ale obecnej i przyszłej.
No tak, no ale no to właśnie tutaj wyrażamy te życzenia chyba co do właśnie tego festiwalu powrotów i festiwalu cameo, żeby tego, bo no to jest właśnie problem, tak?
Tak, żeby tego nie było, wiesz...
No można nawet wśród fanów, tych najbardziej, tych największych, co to prawda łykają wszystko bardzo, bardzo, no ciężko jest, myślę, no nie może tak być, że co 5 minut w każdego odcinka ci stają sutki, nie? Bo widzisz, o, to...
Tak, ja to wiem, o co chodzi, ja wiem, o co chodzi.
Tak, no bo nie da się, no bo to nawet ci, że tak powiem, najwięksi fani jakby no, nie dadzą rady, no.
O ile bardzo, wiesz co, przyjemne, fajne, słodkie, radosne byłoby zobaczyć odmłodzonego Marka Hamilla, Ale no coś by we mnie umarło, jakby główny bohater poleciał na kolejną zadupiastą planetę i przypadkiem spotkał tam Luke'a. No. I kolejny znowu Skywalker. God damn it, był wszędzie. W każdym wydarzeniu tej sagi był wszędzie. No.
<laughs> Był jakiś Skywalker.
Po prostu no nie, no nie. To, co bym zobaczył cameo bardzo chętnie i nie gryzłoby mnie, to aktora, który odgrywał młodego Solo. Gdyby on go przypadkiem jako najemnika spotkał w knajpie i się Solo pojawił.
Czy młody Han Solo się może pojawić, czy powinien się pojawić
W drugim sezonie Mando.
w drugim sezonie Mando?
No bo...
Myślę, że nie, bo to już jest tak, że jakby łatwiej było obronić Aldena Ehrenreicha jakby przed wydarzeniami klasycznej trylogii, ale no jakby w momencie klasycznej trylogii i później on się już staje Harrisonem Fordem.
Mhm. Okej. Harrison, aha, chodzi ci o aktora.
Tak, że to będzie...
Mhm. Confusing.
Tak, confusing właśnie dla tych, co nie widzą, co nie czytają, że to nagle, a potem znowu w epizodzie 7 mamy Harrisona Forda.
To prawda, to może być tak. No tak. To prawda.
Więc no chyba, żeby odmówić Harrisona Forda, odmłodzić Harrisona Forda, tylko że to nie, bo już w sensie po pierwsze, a po drugie już od dawna mam takie wrażenie, że Harrison Ford nie gra swojej postaci, tylko gra zmęczonego Harrisona Forda, nie?
Nie. Ten aktor się na to nie zgodzi. <laughs> To samego Stanforda, dokładnie, tak. Tak jak w Indianie w czwórce, on niby jest doktorem Jonesem, ale to jest Harrison Ford, no, który zachowuje się jak w realu.
<laughs> Tak, to jest... Wyjebka, nie? Totalna.
No tak, wiesz to aktorze faktycznie, no mogło być to dosyć mylące. Ja po prostu chciałbym zobaczyć może postarzoną tą postać. Znaczy wiesz, no w pewnym momencie jakoś będzie trzeba od tego uciec, no ci aktorzy poumierają, no dosłownie i fajnie byłoby jednak dać im nowe, no X-Meni się zmieniają, no czemu te postacie miałyby się nie zmieniać, no.
No tak, no to żeśmy kiedyś rozmawiali, że jeśli Gwiezdne Wojny mają stać się naprawdę taką sagą sagą, no to muszą być, to chyba ja mówiłem kiedyś, że muszą być jak, że te postacie muszą być jak James Bond. Nie?
Tak, trochę tak.
Niezależnie od tego, jaki aktor się wciela, to jest to zawsze James Bond, no.
Tak, postać, archetyp zostaje. Znaczy, no nie wiem, ja bym nawet zobaczył przez to, że story tych postaci jest na tyle kompatybilne, że oni mogą być na zadupiu galaktycznym w jakiejś knajpie, kantynie i się spotkać.
Mhm.
To pasuje do Hana Solo, że on tam mógłby być.
Mhm.
Na przykład z Chewie, albo na przykład, żeby Łukiego spotkał, nie? No to już nieważne, kto zagra, to Chewiego zagra, nie?
No tak.
Z tego typu postaci.
Zwłaszcza, że ten Jonas Suotamo, który się teraz wciela w Chewiego, on jest bardzo, jakby, bardzo to lubi.
Tak, no tak wygląda, <laughs> przynajmniej na tych wszystkich zakulisowych, że się jara tą rolą.
No tak. Tak, on się tym jara.
I jeszcze powiem Ci, że chciałbym zobaczyć jakąś postać, może z Imperium, bo Gideon jest stworzony na potrzeby, ale może jakiegoś admirała, którego znamy z klasycznej trylogii, a który nie zginął, który by się mógł pojawić w jakiejś formie.
Ale to...
No tak, no Thrawn oczywiście. <laughs>
Czekaj, jeszcze mi się przypomniało, że może Iden Versio mogłaby się powiedzieć. Aktorka mogłaby zagrać.
Aktorka mogłaby, bo pasuje.
Mogłaby zagrać i to spoko. To nawet naprawdę oddział Inferno.
No tak, tylko pytanie. Oddział Inferno po stronie Rebelii, znaczy po stronie Nowej Republiki, jakby jak najbardziej, tylko pytanie, czy myśmy do tej pory, bo gry jakby brały sobie z filmów, wiadomo, nie?
Mhm.
Natomiast czy myśmy mieli już do tej pory w Gwiezdnych Wojnach jakiegoś takiego crossa w drugą stronę? Czy na przykład w, nie wiem, w Rebeliantach albo w Clone Warsach pojawiła się jakaś postać, która zadebiutowała w grze? To by było chyba pierwszy raz.
Dajcie znać w komentarzach, bo to trzeba wygooglać, to trzeba znaleźć, to trzeba prześledzić, bo ja nie wiem, to zadałeś mi tutaj ćwieka, bo nie...
Tak, no bo jakby w drugą stronę to działa, nie?
Tak. Niektórzy mówią jeszcze, że bohater Fallen Order mógłby się pojawić i pasowałby bardzo jako ukryty ostatni Jedi i mógłby się pojawić.
Jedi.
I aktor jest, wygląda jak on, może zagrać.
Można by go odrobinę postarzeć, no bo Fallen Order to się dzieje chwilę tam po epizodzie trzecim, czyli do Mando, tak lekko licząc około 20 lat.
To nie jest problem.
Nie będę teraz liczył dokładnie, ale około 20 lat brakuje.
No w tą stronę to jest do zrobienia na luzie.
No to no tak, no w tą łatwiej jest postarzeć niż odmłodzić, myślę.
Ale to byłoby ciekawe. No, coś się wydarzyć musi i obecność Ahsoki, która jest potwierdzona, będzie pierwszym krokiem do budowania tego uniwersum telewizyjnego.
Mhm.
No coś muszą Gwiezdne Wojny ze sobą robić i jakoś się tam zazębiać, bo no nie można wypuszczać tutaj ta historia jest tylko o tym, ta historia jest tylko o tym. DC się na tym przejechało.
Mhm.
Trzeba budować spójne uniwersum a la Marvel, może nie dokładnie tym samym schematem, ale te dzieła muszą jakoś ze sobą współgrać.
Trzeba to spajać, tak.
Dlatego w Obi-Wanie chciałbym zobaczyć Haydena Christensena, żeby on tam był, się pojawił, ta postać wróciła chociażby w retrospekcjach. A w Mando, żeby się pojawiły jakieś postacie, no nie muszą być to te, o których dzisiaj mówiliśmy, ale no jednak, żeby to trochę tam się rozrosło. No. To chociaż też mam tą obawę, to o czym mówiłeś, żeby to nagle nie weszło Coruscant, Leia, główny nurt wydarzeń. Niech to będzie gdzieś z boku.
Tak.
Właśnie Iden Versio i te postacie z tego typu pasują, bo one są zawsze gdzieś tam też z boku. No, to jest takie mam oczekiwania wobec drugiego sezonu Mando.
Mhm. No tak. Dobrze. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy macie oczekiwania co do drugiego sezonu Mando. Pewnie jak to oglądacie, to premiera jest zaraz. My też bolejemy nad tym, że tego się jakby nie da obejrzeć, w sensie wykupić sobie w Polsce Disney Plus i trzeba kombinować z jakimiś tam VPN-ami i kupować w Niemczech, Holandii, konta zakładać, tak?
Konta zakładać, tak, tam.
No ale jak ktoś chce oglądać, no to może to zrobić.
Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w Mando w drugim sezonie. Może dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć, jakby ta historia dalej poszła, czyli w trzecim sezonie, bo jakieś preprodukcyjne rzeczy już się dzieją, co do to już wiemy, tak, że się dzieją.
Oczywiście, tak, dzieją się tam. Temat będzie dojony.
Tak, temat będzie dojony, że trzeci sezon też pewnie będzie, no bo pewnie drugi się sprzeda całkiem nieźle. Także komentarze są do waszej dyspozycji. Pamiętajcie o subskrypcji koniecznie na kanale.
Gang dzwoneczka.
Tak, gang dzwoneczka na kanale Dakana, w sensie na Holokronie, na kanale Biblioteki Ossus koniecznie. I trzymajcie się i do zobaczenia.
Postarajcie się, żeby Ossus dogonił w subach mnie.
O,
O, to jest dobry projekt.
to jest dobry projekt. Pa!